Konkursy, wspólne zabawy, słodki poczęstunek to tylko część atrakcji mikołajkowego spotkania zorganizowanego przez wolontariuszy Stowarzyszenia Szansa w Zambrowie.
Po raz dwunasty Stowarzyszenie Szansa w Zambrowie zorganizowało imprezę integracyjną Mikołajki. Dziś zorganizowaliśmy w gościnnych progach pana Eugeniusza Kaczyńskiego. Bardzo jesteśmy wdzięczni, bo sala jest bardzo duża, jest na parterze, nie musimy wózkowiczów wnosić na piętro. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Impreza jest zorganizowana dla dzieci niepełnosprawnych, ich rodzeństwa i rodzin. W tym roku aż sto dziewięćdziesiąt paczek przygotowaliśmy dla naszych dzieci, nie tylko z miasta Zambrowa, bo i dzieci uczestniczą z Szumowa, a nawet przyjechało siedmioro dzieci z Białegostoku, gościnnie u nas występują. Dziękuję bardzo sponsorom, darczyńcom, którzy wspierają naszą działalność, rozumieją nasze problemy i pomagają nam w realizacji celów naszego stowarzyszenia. Mówiąc o organizacji imprezy integracyjnej, każdej zresztą przez Stowarzyszenie Szansa, nie sposób wspomnieć i serdecznie podziękować wolontariuszom działającym tu w Zambrowie, szczególnie dla wolontariuszy pierwszego Gimnazjum Miejskiego w Zambrowie imieniem Tadeusza Kościuszki, Serce na dłoni. Ta młodzież naprawdę ma serce na dłoni. Jest to grupa działająca pod kierownictwem pana Andrzeja Trochimowicza. Grupa wolontariuszy ze szkoły numer trzy, pani Emilia Bielecka i grupa wolontariuszy ze Szkoły Przedsiębiorczości w Zambrowie. W tym momencie chciałabym też podziękować swoim pracownikom, którzy wiele, wiele wnieśli wkładu po to, ażeby dzisiejszą imprezę zorganizować. Myślę, że jest impreza udana, bo zaangażowanie i serce włożyło wiele tutaj osób.
W organizacji środowiskowego spotkania pomogli uczniowie i nauczyciele ze szkolnych kół wolontariatu. Młodzież pomagała w organizacji konkursów oraz gier zespołowych.
W tym roku Stowarzyszenie Szansa przy wsparciu licznego grona osób i firm przygotowało rekordową ilość sto dziewięćdziesiąt mikołajkowych paczek.
Jestem groźna czarownica, mówi o mnie calusieńka okolica. Gdy moje imię wymawiają, to drzwi i okna zamykają, portkami trzęsą ze strachu, aż od piwnicy do dachu. Ale o wszystkim powiem potem. Au! Proszę siadać, tu, na fotel. Co tak pani marszczy brwi? Pani chyba ze mnie drwi. Baba Jaga na fotelu, a niech mnie usmażą w kotle, w lochu, czy też na weselu siedzę tylko na swej miotle.